Cześć, witajcie. Zobaczcie, jakie piękne kanie dostałam. Takie grube. Ja tutaj je umyłam, położyłam na ręczniku, odsączyłam z wody. Zobaczcie, jakie grube, takie mięsiste bardzo. No, teraz jest sezon na kanie, jest mega wysyp. Ja już podzieliłam się kilkoma kaniami ze znajomymi. Zostały mi takie dwie. Co będę robić? Będę oczywiście je smażyć. Sól, pieprz, pieprz, sól. Poczekamy, aż ładnie wszystko wsiąknie w te blaszki. I kolejna to z kolejną robimy to samo. Bułka, bułka tarta i jajeczko. Najpierw wkładam do jajka, ale zobaczcie, jakie są wielkie te moje kanie, że oczywiście do talerza się nie zmieszczą, więc co? Przekroję je na cztery. Przekroję je na cztery zaraz i będę obtaczać w jajku i w bułeczce. I tak każdą część obtaczam w jajku, przekładam do bułki tartej, posypuję, e, posypuję bułeczko, brzegi tak samo. O, zobaczcie, jaka gruba, mięsiste, piękne, po prostu piękne. I odkładam, zaraz będę smażyła. I kolejna. I mamy już jedną gotową do smażenia. Rozgrzewam olej, wrzucam moje, moje, moją kanię na patelnię najpierw w ten sposób, blaszkami w dół, a później na drugą stronę. Ot i cała filozofia. No właśnie na taki dokładnie złoty kolor smażymy z obu stron i danie gotowe. Moją kanię przekładam na ręcznik papierowy.